Siemanko widzowie, po, y, po takiej dużej przerwie to ja, Kunaku, dzisiaj wracamy na, wracamy na YouTube'a. Dobrze słyszeliście, wracamy już na stałe na YouTube'a. Mam nadzieję, że nie będzie już żadnych przerw, bo przez te lekcje wszystkie i wszystkie nauczania. No, no i no, no i w końcu możemy powrócić do Minecrafta. Tym razem na jeden szesnaście. Oczywiście to będą Skywarsy. No, no i ja już wchodzę na pierwszą arenę, jak widzicie. Mamy tutaj Derrimana, pozdrawiam, oraz Carsana. Nie wiem jak, bo to jest angielski serwer, więc nie znam się. Vote time. Okej, chesty. Niech z rzeczy health, health, health. Event. Dobra. Widzimy się już na arenie. Czekajcie. Startujemy! Nagrywa się, nagrywa. Startujemy, go, go, go. Tam jest skrzynka. Nie chcę się wywalić że jakimiś bridge'ami. To jest oczywiście jeden szesnaście, pamiętajcie. No kurde, nie mogę mieć żadnego sworda. Sharpness. Sik. Ale bym potrzebował jeszcze spodnie idealnie. To, to aż pięć. Co mnie podlał? No, ty pil... No pal się teraz. Przez jakiegoś mojego teammate'a, no. Quick join. Widzimy się, jak arena wystartuje. Czemu nie działają skróty? Dobra. Nagrywa się. Przepraszam, że tak mówię, nagrywam się, ale dzisiaj nieogarnięty jestem, dobra. Go, go, go. Miecz, miecz, jest. Sharp, sharp. Jaki to... To, tons, tons, Nie mam już jakiejś seta jeszcze, nie mam. Ale budki są. Ja potrzebuję jeszcze banie, sharpness, sharpness trzy. Okej, lawa jest. Dobra, lecimy dur. Nie ma wolfa. I polizał. Niech mnie zostawiam. Vegetable. Dednie. <laughs> Zabiłem go! <laughs> Dobra, widzowie. Wchodzimy na kolejną arenę. Widzimy się na kolejnej arenie. Dobra. Teraz jesteśmy na kolejnej arenie. No za siedem sekund startujemy, więc... Trafiłaś się solo, bo my to, wiesz, wybieramy losowe areny i też losowe. Uuu, Blast Protection. Może być. Spodnie, dobra. Chyba to są skrzynki O P. Chyba to jest tryb skrzynek O P, na pewno O P, bo z takiej normalnej skrzynki by nie dropły takie kozak ludy. Wszystkim musiało być to O P. Nienawidzę tego. <sighs> Startujemy za piętnaście sekund. Trochę przedłużymy filmik. A w tym czasie zostawcie subskrypcję z dzwonem. Czekamy. O kurde, jest. Tarczę mam. Uuu. Muszę zjeść sobie fishing. Tarcza jest. Okej. Armor, armor.
Czy to jest mój? Co on tu kurde robi? To jest nasza wyspa, niech wypierdziela. Czemu ja spadłem tu, no? Aha, bo to jest nasz. Myślałem, że to ich. Dobra, niech sobie tu robi, gopie, gopie. Myślałem, że to jest jakiś... <laughs> No tyle bloków straciłem przez niego. Teraz biorę luty z tego. No niektóre są spoko. Luciki, na przykład cały chainowy chcę mieć zbroję, bo tutaj chainowa jest lepsza od tej. Wiadro sobie. A, mówiłem, perfekt wiadro. To idź. Następny odcinek może być z jeden szesnaście właśnie Bedwarsy akurat. Bo też są właśnie na tym serwerze Bedwars. Nie da się pięciu na jednego. Jak to możliwe pięciu na jednego? <sighs> Dobra, widzimy się dobrze. Dobra, jesteśmy. dwadzieścia sekund startuje arena. Nie, dobra. O. Da, złote jabłka, jeszcze potrzebuję zwykłe jabłka.
Czy to jest mój tak? Instant damage, okej. Sharpness cztery, zombie. Fishing Rod. Ale jeszcze jest enchantowany Fishing Rod. Mm. No, dwóch na jednego. Dwóch na jednego. Jednego zdropuję. Nie da się. Pięć! No nie da się po prostu. Ale dobra, jesteśmy na kolejnej. No jak to dwóch na jednego musiało zrobić? Nie, jeden jeden było. Nie, musiał jeszcze do jego, jego kolega dojść. Bo nie umiał jeden na jeden. Szlak trafi z takim ludźmi. Nie ma żadnego seta Sirius. Tylko tyle. No dobra, szybko dednę, bo nie mam żadnych itemów. Chyba żeby tego sklinować. Albo tego sklinuję. Ale raczej się to nie uda, bardziej dednę.
Dobra, jesteśmy na kolejnej arenie. Startuję za dziesięć sekund. No nie ma żadnej broni. Daj mi miecz, miecz, miecz. Jabłka, jabłka, jabłka. G G. Ale ja potrzebuję mieczyk. Dobra, kamienny może być. Jeszcze tu je. No nie masz żadnego miecza diaksowego? Mam tylko kamienny tulsy. Dasz mi miecz. Dasz. Mam sześć jabłek. Ko, znaczy refilling. A nie mam dosłownie miecza. Czuję się na jakiś H C, kurde, kiedy potrzebowałaś miecza, ale nie masz tego miecza. Mm. No jedzonko dajcie, no. Nie jest tylko flint and steel. Mm. Dawaj. No buduj się, bo mi... Ja nie mogę. Mm. Jest, mam żelazny miecz. Yes, I kill it. Przecież jestem sobie Steamie, debil. Mm-hmm. A co to? S zabiłem. Jeszcze.
Ez. Pierwsza runda wygrana. U, całe szczęście nagrało się. No i jeszcze jedna runda może. Albo z... dobra. Jeszcze dwie rundy i kończymy film. Musi być dwudziestominutowy. Albo trzy, dobra, dwudziestominutowy. Widzimy. Albo dobra, jednak nie. A jest piętnaście minut filmu, nie szesnaście, więc zobaczymy, ile da czas. Jeśli chcecie więcej odcinków z Minecraft jeden siedem. O kurde, cały diamentowy set, no to... Czy to jest pay to win? No nie, nie, nic nie płaciłem. No nie full, nie cały set. No proszę, proszę. Sześć gapów! Mieczor, klata od razu. Ja nie mogę. Win gierka. Ta gra jest pod wina. Co nie? Szybci exp. Mhm. Mhm. Ale chłopiec. Mhm. Wpadłem w pułapkę trochę. Czy ja to nagrywam? Ale dobra, nagrywa się. No kurde. Nie, ja mam kill off przecież. Wykop.
Dobranoc. L. Kolor trzysta dwadzieścia robi kile, takie jak S. Mm, mm. Tu player Anvire i ja. W tym, co ja na przykład wygram. Gdzie jest Anvire? A tam jest. Kurde. Nie no, spamer! Spamer! Wkurzają mnie ci spamerzy, co kurde spamią myszkę. Ostatnia runda. dwadzieścia minut filmu jest, ale jeszcze jedna. Jak to wielki powrót ma być, no to wielki powrót. Do... O, już? O, ale szybko arena się rozpoczęła. Myślałem, że będę musiał robić cięcie. No jeszcze spodni potrzebuję. No dajcie spodnie w końcu, a nie wszystko na coś mi. Już myślałem, ale się przestraszyłem. Proszę. Jak zwykle na odpierdziel. Dla mnie to nie, ale dla nich to tak. Czy ja mam miałam kilof jakiś, czy nie? Nie.
Na tym zakończymy ten odcineczek. Było fajnie. Dziękuję za oglądanie. To było wszystko z tej strony. Oczywiście nie martwię się, nie będzie takiej długiej przerwy. To jest wielki powrót na ety. No i no, widzimy się do kolejnego odcinka. Bajo jajo. Znaczy się, nara. No to co? Siema widzowie.